Trudno jest mi zająć stanowisko, bo jeżeli chodzi o funkcjonalność, to w zależności od grupy, tak? Czyli generalnie jeżeli są to kierowcy, to jest to fajne rozwiązanie. Czasem niewygodnie się pije z takich butelek z korkami, ale generalnie uważam, że to jest dobry pomysł.
<laughs> Wie pani co, no nie mam jakiegoś tego zdania, no jest to denerwujące czasami, że tak powiem. No co za problem odkręcić je, później zakręcić, że można zawsze oderwać i na to samo wyjdzie. Ale no nie przeszkadza, no denerwują czasami, ale no są to są, no. Człowiek się przyzwyczaił. O.
Nie mam zdania. <laughs> Już się przyzwyczaiłam. Na początku było to denerwujące, gdzieś tam urywało się, koliło, robiło krzywdę, a w tym momencie myślę, że już ludzie się na tyle z tym opatrzyli, że dziwnie by było bez tego.
Myślę, że jest to fajne ekologiczne rozwiązanie, dlatego że jest to zwarte, a nie korki leżą sobie, butelki sobie, więc no trochę jest zdrowsze dla naszego środowiska.
Tak? To jest jedna wielka porażka. No, człowiek chce odkręcić butelkę, nie może. No, większość, nawet i dzieciaki piją z tych butelek, tak jak mamy przykłady tu w szkole, kupujemy dzieciom wodę w małych butelkach, żeby ułatwić im ten pobyt w tej szkole, a później pani mówi, a to się oblał, bo korek przeszkadzał.
Nie, nie mam z tym problemu, jest nawet wygodniej.
A to powinno się zbierać i w takie serduszko się kłaść, albo w reklamówkę się zanosić po prostu do takiego pojemnika, co powinno się wrzucać. I bo ja zbieram też nieraz Julce i Julka, bo ja zanoszę w takie te pojemniki, co są na skwerku, no i tam się wrzuca, żeby ktoś z tego korzystał. Po co to wyrzucić na śmietnik?
No, mi to bardzo przeszkadza, <laughs> natomiast wiele razy wylałem na siebie picie przez ten korek. Przeszkadza w użytkowaniu, ale jak ma to pomóc, to no niech będzie tak.
Po prostu to jest nie tędy droga. Dlatego wiele dzieci, jak chcą się napić szybciutko, to kaleczą sobie usta.
Sądzę, że jest to larum wywołane niejako bezcelowo. Nie jest to aż taka przeszkoda w korzystaniu właśnie z tych butelek, więc mi to w ogóle nie przeszkadza.
Brak dostępności pojemników w każdym miejscu. Tak, bo czasami chciałoby się posegregować na szkło, na papier, na zmieszane, na plastiki, ale niestety dostępność przy blokach, przy ulicach jest no, niemożliwa, tak? Wszystkie śmieci są wyrzucane po prostu do jednego.
Generalnie denerwuje mnie fakt, że na przykład nie ma kontenerów wystawianych przez miasto, na przykład na odzież bądź tekstylia, na takie rzeczy, że generalnie ludzie wrzucają to razem z odpadami mieszanymi. To mnie denerwuje.
Ja mieszkam na wsi i myślę, że częstotliwość ich wywozu. Za rzadko jest to robione.
I denerwuje mnie na przykład to, że przed cmentarzami komunalnymi również nie ma segregacji odpadów.
W segregowaniu to może tylko to, że no czasami po prostu no, ten odbiór nie jest zbyt częsty, o. <laughs> Bo to nieraz się nazbiera i nie ma gdzie resztę trzeba trzymać w workach obok, czy... No tak sama segregacja, no to wiadomo, potrzebna.
Dlatego, że wszyscy w jedno kopyto wrzucają śmieci, czy butelki, nie butelki, plastiki, nie plastiki. Po prostu to powinno być każde jedno, to są pojemniki, każdy powinien wiedzieć, gdzie ma wyrzucić te odpady.
Nie wiem, czy te odpady na pewno później są tak zabierane, jak powinny być, bo my segregujemy te odpady, a nie mamy pewności, czy one dalej tak trafiają, jak my je segregujemy.
Myślę, że najbardziej to, że u nas, jak ja mieszkam na przykład w bloku, nie ma przystosowanych do tego śmietników, więc co z tego, że ja po prostu posegreguję to, jeśli to wszystko jest do jednego pojemnika wrzucane i nie jest dalej segregowane i nic z tym robione.
Wydaje mi się, że ludzie, którzy nie mają pojęcia, jak to robić, i wydaje mi się, że jak oni wrzucą jeden śmieć do innego kosza, na przykład papier do plastiku, to że nic się nie stanie i że będzie to po prostu okej. A tak jak każdy człowiek wyrzuci po tym jednym przysłowiowym śmieciu do innego kontenera, to w taki sposób zaśmiecamy i niszczy się cała segregacja śmieci.
Mnie jako reprezentanta młodzieży nie za bardzo coś w tym denerwuje. Uważam, że jest to system, który jest konstruowany przez ludzi, którzy znają się na tym lepiej ode mnie. Nie dość, że jestem reprezentantem właśnie młodzieży, to jeszcze nie jest to główny temat mojego zainteresowania, więc uważam, że jeżeli generalnie gremium naukowców uważa, że jest to potrzebne, no to ja jestem skłonny się do tego zastosować.
Duża ilość koszy jednak jest w segregowaniu. I jest, jeżeli chodzi o kosz koloru żółtego, jest bardzo pomieszane, bo tam jest i metal, i plastik, i papier nieraz w środku, jak jest taka wkładka. Tu jest problem.